Siema, dziś wiatraki Wróblik Szlacheckich. Jesteśmy, zaczynamy jak zawsze od trójki. A bonus się dziś nie kręci. Go przyuważyłem, bo on się zawsze kręci. Nie kręci się. W sumie trójka się też nie kręci. Żaden się nie kręci dziś. No, żaden. Dwunastka się kręci. No i Windward się kręci. No a trójka się dziś nie kręci. Uh. <laughs> Idziemy jeszcze do rozdzielnicy. Jest dwójeczka, tu trójeczka. Rozdzielnicę chyba naprawili, bo nigdy taka głośna nie była. Coś tu się chyba dzieje. Raczej dziś nie będę dotykał. Albo ok. Albo dobra, nie pokopało. Ty tam chyba leżą części od Nowomaga. Ty są stare części, widzę. Na telefonie tego nie złapię, ale ja widzę. Dobra, jedziemy tam, tam do dwójki. Coś tu, coś tu przed chwilą walnęło. Znaczy włączyło się. Jesteśmy pod dwójką, ale się nie kręci. Skąd tam się krowy pod jedynką biorą? Pierwszy raz tam krowy widzę. No, wejdę sobie na jego. Tylko żeby się znowu coś nie, niespodziewanie nie włączyło, bo ja pewnie spadnę z tych schodów. Bo jak to tak dudnie bez niczego, że jakby nigdy nic, jesteś ty pod wiatrakiem i ci tak nagle coś. No dziś się nie kręci akuratnie. Troszkę. Tak tyle co tyle. Teraz Jeszcze do rozdzielni. Do rozdzielnicy, rozdzielni. Nie wiem, u trójki chyba serwisanci byli, bo tam tak burczy rozdzielnica, a tu nic. O, rozkręca się. Vestas się też już tak powoli kręci. A tu też! A bo tu stąd się ten dźwięk wydaje. O, rozkręcił się. Trochę. Dobra, lecimy do jedynki. No i jesteśmy pod jedynką. Jak widać, dwójka się rozkręciła. A że jesteśmy pod jedynką, <laughs> to możemy dalej nagrywać. To już jest ostatni na dziś wiatraczek. Coś tu chyba mnie kłamią. Ty, tyle jest na wiatrakach, a jakoś niebezpieczeństwa nie widzę. Może tak straszą, żeby nie przyjeżdżać. Mućki się skądś tu wzięły, nie wiem skąd. W Hamburgu go zr... Chyba w Hamburgu części robili. Albo Hamburg, że Repower. Hamburg, firma Repower. Że w Hamburgu wyprodukowana firma. O! Rozkręcił się! Ty! Rozkręciły się dwa na raz. Trójka i jedynka. I to w tym samym tempie się kręcą. No i jak tam wujek dom robi? Tylko nie wiem, czy to jego, ale chyba jego. No. Oni już w środku mają. Dobra, kręci się już. Idziemy jeszcze do rozdzielnicy. Pastwisko zrobili. Bo tu... Bo nie było. Zobaczymy, jak mućka na mnie zareaguje. O, dwie są. Ile ich tu jest?
Sra. X D! Słyszeliście? To było sranie mućki. <laughs> Dobra, trochę to nie spasowało do tego odcinka. Ja już z wami się dziś pożegnam. Jeszcze potem ponagrywamy shortsy. Dzięki. Cześć.